Od pewnego czasu chciałem zautomatyzować rolety wewnętrzne w moim mieszkaniu, ale nigdy nie byłem przekonany do tego i nigdy nie widziałem danych urządzeń, które będą wspierane m.in. w aplikacji Mi Home od firmy Xiaomi. Ale pojawiła się taka opcja. Firma AQARA model E1, czyli silnik do rolet wewnętrznych z systemem łańcuszkowym. Ja jestem Adrian, a dzisiaj zapraszam do recenzji tego oto właśnie silnika. Ale zanim przejdziemy sobie do automatyzacji i jak to w moim przypadku mam to poustawiane, to powiem Wam, że jeżeli posiadacie rolety wewnętrzne systemem łańcuszkowym, to również Wy możecie wykorzystać takie urządzenie do automatycznego zamykania i otwierania rolet. Oprócz samego głównego urządzenia, które mam tak naprawdę przymocowane do okna, producent dostarcza nam aż 3 dodatkowe trybiki. 3 dodatkowe i 3 różne trybiki, ponieważ jeden jest już zamocowany na stałe, ale jeżeli mielibyśmy troszkę inaczej wyglądający o innych średnicach łańcuszek, to mamy taką możliwość, ponieważ zmieniamy jeden trybik i dopasowywujemy tak naprawdę do naszych potrzeb, a bardziej do naszych konkretnych rolet. Kabel USB i USB typu C, bo tak, to urządzenie, ten silnik do rolet posiada akumulator i wierzcie mi, ale to urządzenie działa mi już od paru miesięcy, a ładowałem je tylko raz. Zakładając, oczywiście w założeniu, że zamykanie i otwieranie rolet odbywa się maksymalnie 3 razy na dzień. I teraz tak. Tak to urządzenie się prezentuje. Z drugiej strony mam taśmę dwustronną firmy 3M przymocowaną do ramy okiennej. U góry mamy łańcuszek, przez który, tak jak możecie tutaj zauważyć, jest ten trybik. Tutaj mamy dwa przyciski do manualnego sterowania, na przykład góra, naciskamy górę, roleta idzie. Jeżeli jeszcze raz naciśniemy, ona się nam pauzuje i adekwatnie przycisk w dół, czyli zamykanie rolet. Od samego spodu Od samego spodu mamy przycisk reset, jak również wejście do ładowania tego akumulatora. Ale powiem Wam, że to urządzenie używam może z 2-3 miesiące, około 2-3 miesięcy. Oczywiście za pierwszym razem naładowałem je na 100% i w dalszym ciągu ono działa. Czyli podejrzewam, patrząc po ilości procentów, moim zdaniem, jeżeli ja wykorzystuję te rolety w automatyzacji, jak również manualnie, że ta bateria powinna starczyć na około pół roku minimum. Więc naprawdę jest to bardzo dobry wynik. I teraz tak. Po co to urządzenie tak naprawdę kupiłem? Między innymi dlatego, że żeby sprawdzić, czy ono naprawdę działa. A wierzcie mi, te rolety nie są lekkie, ponieważ mają 100% zaciemnienia. Dodatkowo mają folię odblaskową, która ma odbijać światło słoneczne, aby mieszkanie, dany pokój był chłodniejszy. I jak zwykle powiem Wam, że nie chodzi tutaj o podejście do danej rolety i naciśnięcie tego przycisku, tylko chodzi mi o to, że żeby dane pomieszczenie się nie nagrzewało i rolety zasuwały się automatycznie. I teraz jak to ja mam zrobione? Zobaczcie tutaj. Tutaj na dole, dokładnie w tym miejscu, mam położony czujnik światła i mam ustawione. Jeżeli ten czujnik odbierze światło słoneczne powyżej 5000 luksów, automatycznie roleta będzie zasłaniana na 100%. Jeżeli będzie na tyle ciemno, ja mam ustawione 400 luksów, to roleta wieczorem podnosi się do góry. I na przykład otwieramy roletę ręcznie. Roleta nam się otwiera całkowicie. OK. I czujnik światła, jeżeli wykryje dużą intensywność, zobaczcie, wykryło powyżej 5000 luksów, to w tym momencie roleta się nam zamyka. Przed nami aplikacja Mi Home. Wchodzimy w silnik AQARA model E1. I trzeba tylko pamiętać, że przy pierwszym założeniu łańcuszka dokładnie na silnik, pamiętajcie, aby zrobić jedną najważniejszą rzecz, a mianowicie wejście w opcję i wybrania Position Setting Guide. Mam tutaj na myśli to, żeby dane urządzenie, czyli w tym wypadku model E1 od firmy AQARA, wiedział dokładne położenie danej rolety. Bo jeżeli tego nie ustawimy i założymy łańcuszek na silnik, to musicie liczyć się z tym, że po prostu Wam tą roletę zerwie.
Dlatego pamiętajcie, aby wykonać właśnie ten krok, o którym Wam mówiłem. Przed nami główne menu. Tak jak można zauważyć, możemy sobie tą roletę ręcznie obsuwać i w tym momencie ta roleta już się obsuwa. Poniżej mamy pauzowanie, ręczne podnoszenie, jak również ręczne opuszczanie. Poniżej mamy automatyzację, czyli tak jak można się domyśleć, wybieramy to, co tak naprawdę chcemy uzyskać automatycznie, a pod spodem mamy opcję czasomierz, która ma za zadanie, że o konkretnych godzinach może się nam otwierać roleta, jak również zamykać. Mimo to polecam dodatkowo, aby zaopatrzyć się m.in. właśnie w czujnik światła.
I to wszystko w tym materiale, a Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i oczywiście łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.
A tak na marginesie, to to wszystko, co Wam pokazałem, działa z asystentami głosowymi od Google i Amazon Alexy.